Dlaczego jeśli ktoś kogoś oszukał, to się mówi, ale mnie ocyganiłeś? <laughs> To raz. A jeśli ktoś poskąpił pieniędzy, to się mówi, ale żydzisz.
Witamy bardzo serdecznie, jest środa. Uświadomcie to sobie, czy jest środa, później już czwartek, czyli taki mały piątek, a potem już jest piątek, czyli wielki piątek.
Piątek walentynki.
Super.
Co zamierzacie na walentynki zrobić?
Oglądanie House of Cards bezpośrednio z Netflixa.
W Norwegii nie ma walentynek, a oprócz tego w poniedziałki nie będą jeść mięsa w armii.
W Norwegii nie ma walentynek. Ja chciałem przypomnieć, że Norwegia to jest ten kraj, który związany właśnie z armią też wyprodukował hit internetu zwany Harlem Shake. A czy przypadkiem Ylvis nie jest z Norwegii?
A norweska armia idzie z duchem czasu i wprowadza oczywiście w poniedziałki nie będą jeść mięsa żołnierze w armii, dlatego że 20% z emisji gazów, które powodują efekt cieplarniany, pochodzi z hodowli bydła. Stwierdzili, że przyczynimy się troszkę do poprawy środowiska i wprowadzimy Meatless Mondays.
Chciałem tylko zauważyć, że jakby błędny ciąg logiczny, bo załóżmy, że 20% wszystkich zanieczyszczeń na świecie, które powodują efekt cieplarniany, powstaje z produkcji mięsa.
Dokładnie.
I tylko armia norweska tylko w poniedziałki nie będzie jeść mięsa. Jak to się przekłada na rzeczywistą poprawę warunków?
Dokładnie. Skala jest odtąd do tamtego pokoju.
A oni się przyczyniają w takim. Tak.
Nie, tak, ale mocno ściśnięte?
Mocno się.
Nie od razu zbudowano Rzym, Karol.
Norweska armia prawdopodobnie zakłada, że w najbliższym czasie nie będzie chyba wojny, bo żołnierze na sałatce to nie są najlepsi żołnierze, tak mi się przynajmniej wydaje.
O, stawiasz pod znakiem zapytania całą dietę wegetariańską, że nie daje ci tyle energii, co normalne.
Nie, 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 w wojsku.
Ja myślę, że to jest kwestia kalorii. Jeśli jesteś w stanie zjeść tyle samo kalorii w warzywach, co w mięsie, to jest okej.
Dwóch dietetyków siadło. <laughs> Dietetyk Włodek, dietetyk Karol.
Profesor... Tak. I jeszcze powinniśmy tutaj doktora Dukana zaprosić <laughs> jako eksperta. Czy jak ty byś był dowódcą w armii? Major Paciorek. Czy ty chciałbyś, żeby twoi żołnierze mieli temperament?
Yes! Sir, yes, sir!
A jak masz się zwracać do ciebie? Sir Paciorek, sir?
Yes, General.
Yes, general, sir. A ja pokażę może, bo na karate się nauczyłem tego, że nogi masz tu do środka i napinasz całe ciało, również z pośladkami. I wtedy robisz
Ale po co? Po co to robisz? Bo to wygląda trochę, jakbyś chciał uprawiać seks bardzo.
no to sobie wyobraź, ja chodziłem, jak miałem 10 lat. Wyobraź sobie, jak twój trener robi ci coś takiego <laughs> i ty masz 10 lat i jak masz się nie zaśmiać z tego?
No, a śmiałeś się?
Pewnie, to wszyscy się śmiali. On mówi, że ja wiem, że to jest śmieszne.
Wszyscy śmiali. Aha. Moim zdaniem podejście norweskiej armii do diety, jeżeli tam jest jakiś dietetyk, który stwierdził, że w diecie żołnierza norweskiej armii jest za mało rzeczy roślinnych i przez to zostały wprowadzone te, czyli raczej przez dietę, nie przez bzdurny wkład w ratowanie środowiska, który nie ma żadnego przełożenia, wiem, że przez wkład.
Mhm. Ja myślę, że chodzi o wkład.
To jest bez sensu.
No ale jak ty byś zrobił to?
Wiesz, co mi Karolina ostatnio powiedziała, żeby nie kupować jogurtu greckiego. Ja mówię, dlaczego nie kupować? Może dlatego, że jest niedobry. Nie.
Nie, ma dużo kalorii.
Tam strasznie dużo wody trzeba zmarnować, znaczy zmarnować, to po prostu użyć, żeby wyprodukować kubełek jogurtu greckiego.
Mhm. Wiem.
Znaczy ja to wszystko rozumiem, tylko że pamiętajcie, że z jednej strony mamy jogurt grecki, a z drugiej strony mamy Chiny i wszystkie inne kraje uprzemysłowione, które produkują dużo, dużo więcej wszelkiej maści gazów cieplarnianych i nie są objęci żadnymi klauzulami międzynarodowej ochrony środowiska, bo nie podpiszą tego, tak samo jak Stany Zjednoczone. I w Stanach Zjednoczonych jeżdżą samochody z 6-litrowymi benzynowymi silnikami i mają wyjebane na środowisko, więc ja doceniam dobry wkład i segregowanie śmieci, tylko że pamiętajcie, że ziemia jest ogólna i nie widzi granic. I to, że my w Polsce będziemy segregować śmieci i nie kupować jogurtu greckiego, nie sprawi, że w Chinach nie będą jeździć wielkimi ciężarówkami bez żadnych katalizatorów. I tyle, no. Po prostu to tak wygląda świat, nie jest sprawiedliwy.
Chodzi po prostu o to, żeby każdy w sobie wewnętrznie czuł się dobrze. Że przynajmniej ja nie przyczyniam się do pogarszania stanu środowiska.
Oczywiście, dlatego mówię, że okej. Tylko że wiesz, jakby mówienie, że nie kupujcie jogurtu greckiego, bo on zużywają strasznie dużo wody do jego wyprodukowania, jest z czapy, no.
A nie, to już jest takie poszukiwanie afirmacji w swoich działaniach.
A wiele ludzi tak ma.
Jak ma?
No wiesz, mi chodzi o te wszystkie ekotargi.
Że tak, że dbam o środowisko?
Pomidor 17 razy droższy, ale kupuję go na jakimś ekotargu, gdzie wchodzę, wiesz, jest eko. Papierowe torby.
Ja ostatnio poruszałem temat, ale nie dlatego, że chcę kupować warzywa eko, tylko że chcę być zdrowszy. Ja wiem, że oni pryskają te biedne warzywa, dodają jakieś środki, żeby te warzywa były większe.
Ale warzywa trzeba pryskać.
Ale żeby były większe, moja babcia jakoś nie pryskała i były dobre.
A no to nie, to nie. Babcia nie szła na zysk, babcia szła na jakość. To są właśnie babcie.
Właśnie od takiej babci chciałbym kupić.
Są takie babcie na różnych targach.
No, właśnie.
Chodzi mi o to, że...
Ale ja nie będę wchodził tak. Ua, jestem eko. Ja jestem eko. Jest moje eko jedzenie.
Ale tak ludzie wchodzą, natomiast jest wiele normalnych targów, na których są normalni ludzie, którzy sprzedają swoje normalne produkty po niższych cenach niż w marketach, a są dużo lepszej jakości, a nie trzeba tam wchodzić z papierową torbą napisanym Eco Bag, w koszulce zrobionej z trawy algi morskiej, wiesz, bo jestem eko, i w butach, które się rozpuszczają po 2 latach i są biodegradowalne.
No ale ja tak nie chcę wchodzić. My tymczasem dziękujemy i widzimy się już jutro!
A ja jutro, widzi pan, idę na targ warzywny, więc może mi nie... Czy są to jakieś biodegradowalne pomarańcze? A jakaś baba, proszę pana, wszystkie pomarańcze są biodegradowalne, to są owoce.
Fakt! Fakt, ma pani rację.
Fuck. A przepraszam, a czy pani sprzedając te pomidory jest lekko stronnicza? I jeszcze proszę mi dołożyć tej kalarepy.